Siema, ja jestem Radojones. Ten tytuł to kompletnie nie clickbait. W tym odcinku przedstawię wam najlepszy samochód w grze, jakim jest Manta. I to nie ta Manta, a właśnie o ten oto samochód. Więc zapraszam do oglądania. Wygląd w tym aucie to być może kwestia kontrowersyjna, ponieważ wiem, że wielu osobom to się może podobać, natomiast według mnie to auto jest po prostu obrzydliwe. Uważam, że to jest jeden z najbrzydszych aut w jailbreaku. Nie lubię kompletnie takich mega nowoczesnych, hiper mega samochodów. Po prostu mi się to nie podoba, chociaż przyznać muszę, że wygląda to bardzo szybko. Myślę, że wyglądowo najbliżej jest mu do Apertura oraz Moltena. To też są takie mega nowoczesne, super, mega, mega, hiper, które mi się kompletnie nie podobają. Samochód jest do zdobycia ze skrzynek za 100 tysięcy, czyli Shell Classic został wycofany. Ten samochód to następca Shell Classica. Ja wydałem 12 milionów, nie żeby wydropić jedno auto. 4 samochody, ponieważ 3 sprzedałem. A tamten czwarty sobie zostawiłem na własność. Dropnę tego, ile ja już kasy za to wypierdzieliłem. O! Jest! Mamy mantę, Jezu, ile tych skrzynek. O Jezu, ile tego się otwierało. Auto jest naprawdę turbo szybkie. Zobaczcie speed test na mapie. Być może prędkość maksymalna nie jest świetna, ale może niektórzy zauważyli, że przyspieszenie tego auta to jest jakiś hit. Też mogliście usłyszeć, aczkolwiek ten samochód, gdy się puści gaz bądź wciśnie się hamulec, wydaje dźwięk oraz też takie coś z tyłu się pojawia, taki efekt jak w wielu różnych samochodach typu Aperture czy Shogun, tak? W tym aucie jest troszeczkę inaczej, w niektórych przypadkach są otwierane drzwi, tutaj jest otwierany dach i zamykany. Też jest to oczywiście tylne siedzenie, aczkolwiek trzeba brać pod uwagę to, że z tego siedzenia nie można strzelać, tak jak kiedyś w jailbreaku. A prędkość na biegu wstecznym to, moi drodzy, 109 mil na godzinę, więc naprawdę jest świetnie. Hamuje ten samochód naprawdę szybko.
A więc czas przejść do porównania na Drag Race'ie z pozostałymi samochodami. Więc pierwszy samochód, który porównamy, to będzie Aperture, czyli moim zdaniem najlepszy auto w jailbreaku jeszcze przed wprowadzeniem Manty. A więc jak widać, że przyspieszenie w Mancie, które jest jeszcze lepsze niż w Aperturze, który pod tym względem jest jednym z lepszych samochodów w grze, po prostu lepsze jest to przyspieszenie. Oczywiście później, jak widać, Aperture dogania ten samochód, natomiast nawet w przypadku Apertura tych 270 mil zazwyczaj nie osiągniemy, a w przypadku Manty 230 na spokojnie osiągniemy. Jak widać, nawet lepiej się rozpędza od Proto, a później to wiadomo, Manta ma lepszą prędkość maksymalną. Gdy już porównamy z Roadsterem, ta różnica jest po prostu minimalna. To jest różnica paru mil. Po prostu. A przypominam, że oczywiście Manta ma lepszą prędkość maksymalną, no i na wstecznym znacznie szybciej pojedzie też. No cóż, przyspieszenie świetne, natomiast już w porównaniu z Voltem nie jest to aż tak świetne. Widać, że ustępuje dużo Voltowi. Natomiast w przypadku Manty przede wszystkim pojeździmy normalnie na torach, bez zaczepiania się ciągle o tory. Na dodatek pojedziemy z lepszą prędkością maksymalną oraz będzie mimo wszystko to jedno dodatkowe miejsce. No i jeszcze kolejna zaleta, lepsza prędkość na wstecznym. Więc co jest lepsze? Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. W porównaniu ze Skorpionem, na początku wiadomo, że wypada po prostu to auto lepiej, ale później nie ma jakiegokolwiek porównania. Ale ze Skorpiona nie zawsze te 140 mil na godzinę można zdobyć, więc tak czy siak uważam, że Manta w większości sytuacji będzie lepsza. W sytuacjach, gdzie będzie się jeździć na duże dystanse, po prostu Skorpion jest najlepszy w grze, serio. Teraz raczej coś ciekawostkowego, czyli Shell Classic kontra Manta. Manta tak naprawdę zastąpił Shell Classica, no i ten progres jest ogromny. Chyba największa zaleta w przypadku Shell Classica kontra Manta, jakbym mógł powiedzieć, to to, że Manta jest paskudna, a Shell Classic jest bardzo ładny. Teraz czas na porównanie z Venomem, czyli autem, które zostało poprzednio dodane do sejfów za 75 tysięcy, no niby 25 tysięcy różnicy, ale w przypadku samochodu różnica jest o wiele większa. Największa zaleta w przypadku Venoma to mimo wszystko będzie świetne prowadzenie oraz bardzo ładny wygląd, ponieważ Manta, kolejny raz się powtórzę, ale jest obrzydliwa.
Naprawdę samochód jest świetny. Myślę, że w większości sytuacji najlepszy na takie krótkie bądź średnio krótkie odległości on będzie najlepszy. Natomiast na takie średnio długie i bardzo długie trasy, no to wiadomo, że Skorpion będzie lepszy. Ale nie zmienia to faktu, że w tamtych sytuacjach to będzie najlepsze auto. A przypominam, moi drodzy, że Manta to jest auto, które będzie dostępne pewnie przez jakiś następny rok czy dwa. Więc to też trzeba mieć pod uwadze, że Skorpion był do kupienia za 2 miliony przez jakieś tam 10 dni, a to auto będzie do kupienia, do wydropienia za nie wiadomo ile kasy, natomiast przez prawdopodobnie rok bądź 2 lata. Więc jakbym miał powiedzieć, czy to jest najlepsze auto aktualnie do zdobycia w grze, to zdecydowanie jest to najlepsze auto do zdobycia aktualnie w grze. I czy warto jest go zdobyć? Uważam, że jak najbardziej tak. Więc dzięki za oglądanie, jeśli tego nie robisz, zostaw tam suba wraz z dzwoneczkiem, zostaw łapkę w górę, żeby ten film dotarł do większej grupy odbiorców. Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz i to tyle. Nara! Uuu.